Ej, jeszcze podejdźmy, jeszcze mamy czas, mamy czas.
Czekaj, widzę, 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 widzę.
Dobra. Teraz, teraz, teraz.
<laughs> Yes, let's go, let's go, let's go. Ojejku!
Przechodzimy tak lewą stroną, kiedy teraz byśmy przeszli i po prawo.
Dobra.
Dawaj. O Jezu, wszedłem w ścianę, kurde. Ale gówno.
A mamy zsynchronizowane ruchy, ty.
Na pierwszy, pierwszy idź.
Dobra.
No dobra, ja pójdę. <laughs>
Kurczę, nie? Ja...
Skup się!
Nawet mi nie mów o skupieniu.
Pyk. Dwa, trzy, cztery.
Już się schody zaczynają, stary. Nie.
O, o, o!
Oj. O nie, no co ty robisz?
A, no kurde, nie!
Ej, gdzie jest checkpoint?
A tu jest.
Nie.
O!
Co ty, ty, poczekaj, gdzie jest checkpoint? No daj mi tam dojść.
Tutaj jest, tutaj jest.
Czekaj, czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, nie. Stary, to się opuszczała ta platforma.
No nie. Ona się, ona się nie opuszczała.
Ona się opuszczała przecież.
Dobra. Jak coś, to się nie opuszcza, musimy z tego skoczyć.
To się opuszcza.
A, faktycznie.
Co za nop jeden, no. Już mówiłem, że to się opuszcza. Mamy checkpoint. O kurde, ty! O kurde, ty!
O, br, o blie.
Ty patrz, mamy to, mamy to, patrz, patrz co się dzieje, ty! <laughs> Poczekaj, poczekaj, kurde, no nie! Na, na trzy cztery, na trzy cztery. No to mega trzy cztery, nie?
A, sorry.
Dawaj. Ale czemu ty czekasz na tym samym? O!
O!
O! Topka! Oj, uważaj.
Znaczy, spokój, spokój.
Błagam, błagam, teraz nie, nie zwalnij tego, stary. Lecimy! Kurde. Co od razu, na raz.
Musimy, czekaj. Teraz, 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 ci.
Leć, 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 leć.
Ciśnij.
Kurde, no nie.
Ustaw się prosto, ustaw się prosto.
No jestem prosto.
Dobra, i teraz tak. Czekaj. Trzy, cztery, luta.
O, nice. Jesteśmy dobrzy w to jesteśmy, stary.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie! Kurde, no. Ej, mordo, czemu jeszcze nie zostawiłeś suba? Nice. Ty, no nie gadaj, nie.
O nie. Dobra.
Nie. Nie. Prawo, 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 jedź tym.
Dawaj, prawo, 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 prawo.
Prawo, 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 lewo, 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 prawo, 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 nice.
Lewo, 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 lewo jednak. Prawo, prawo. Prawo, prawo.
Proszę, stary, nie zepsuj tego. I jadą świrki. Po zwycięstwo. Jedź. Jedź, jedź, jedź.
O. Góra.
Nie, po, po co, po co to? Po, no.
<laughs> A, dawaj, dawaj, dawaj.
Góra, kurde.
<laughs>
Ej, biegnij, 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 biegnij. Kurde. Jedziesz? Po zwycięstwo, po zwycięstwo. Skubiusz, dubiusz. Aj, aj, jakim cudem? Dobra, nice. O kurde.
Dawaj, dawaj, cześć, stój, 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 mamy chwilę, mamy chwilę.
Jedź prawo, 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 o kurde, dobra, lewo, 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 nice, nice, nice.
Mamy chwilę.
Lewo, prawo, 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 uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Nice, stary, ale to była topka, to była topka, to było top.
Ciśnij. Brawo. O!
Gdzie ty idziesz?
Ej, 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 co tu jest? Zobacz.
Tak się ustaw. Tu.
Czekaj.
Nice.
Przebiegamy.
Tu.
O!
Kurde. Ty przechodź, przechodź, przechodź.
Przebiegamy, przebiegamy.
O! Dobra, nice, nice. Przeszliśmy, przeszliśmy.
Um, po co?
Mm. Sorry, my bad.
Nie, nie doleciałem! <laughs> Lewa. Prawa. Nie doleciałem, kurde. A, bo tu jest jeszcze... Nie zauważyłem tego młotka. O! Skacz!
Nice!
A, checkpoint, dobra. Hopa, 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 hopa.
Hopa.
Musimy zrobić szybko, czekaj.
Nice, <laughs> nice.
Dobra, jest, jest tak.
Nice. <laughs> Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
<laughs>
Zobacz, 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 zobacz. Nie, skocz! Nice, ma, mamy to, mamy to.
Co bracia robią? Co bracia robią?
Jedziemy, jedziemy.
Lecie! O nie.
Kurde.
One eternity later.
sto pięćdziesiąt dwie śmierci, nie.
Mamy to, mamy to. O, o, my... o, o, mamy to, mamy to. Stój, stój, stój! To, o!
Kurde. Jedź.
Prośba.
Stary, prośba jest. Ostateczna prośba. Ostateczna. Ostateczna.
Nie!
Ostateczna prośba.
Jest, no jest.
Poczekaj, poczekaj.
Uważaj, nic nie leci.
No nie, bo przecież to jest niemożliwe. Hopsaj, hopsaj. Czekaj.
Lecimy. Ups, no super. Dwa, jeden, dwa. Czyli jak teraz będzie... O!
Ale żeś, zostań. Teraz.
Teraz środek.
Dobra, jedź.
Jeszcze raz.
Je... Stój, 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 jedź. Stój. Slut, to jest lód, stary. Prośba jest. Yy, dobra, masz to. Spokojnie. Po co? Przecież ten młot tam nie dosięga.
Musiałem, bo ja bym... Bo ja...
Teraz.
Teraz lecimy.
I jeszcze od razu.
I od razu na środek. Od razu na środek.
Od razu na tamto. Dawaj. Ty, ty pierwszy, ty pierwszy, ty pierwszy. Nice.
Dobra. Chodź tu. Cześć. Jak przeci? Nie, nie, nie. Teraz.
Najsik, najsik, najsik.
O. Ja pierdzie. Czekaj, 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 bo tu jest coś.
To jest koniec?
Czekaj, zapamiętaj dwa ostatnie, zapamiętam pierwsze trzy. Fioletowy, czerwony, żółty, fioletowy, czerwony, żółty, fioletowy, czerwony, żółty, fioletowy, czerwony, żółty.
Ej, stary, bo ja jestem daltonistą, musisz mi pomóc, bo ja nie, nie wiem.
Czerwony, żółty, zielony, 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 zielony. Teraz niebieski. Niebieski, żółty, czerwony, zielony, fioletowy. Ej, cały czas lewą, cały czas lewą jedziemy, cały czas lewą. Lewo, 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 lewo.
Nie, tu, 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 tu!
A, sorry.
Teraz tu, znowu, znowu. Pierwszy, ty pierwszy, prawą stroną. A nie, dobra, jednak tu, jednak tu.
Okej. Stój. dwieście pięćdziesiąt dwa razy padliśmy. To jest ostatni poziom. Rozumiesz to? Ostatni. Jedziemy.
I teraz czekaj, czekaj, czekaj. Ja idę tutaj. O Jezu.
Gratuluję.
Nie zaliczyło się jako padnięcie, actually.
To git, to git.
Zjechałem. Teraz się zaliczyło.
To dobrze, że padłeś. Żeby było fair playku.
<laughs>
Spokojnie, spokojnie, stary.
Dobra, ja pierwszy, ja pierwszy. Ja idę od razu na ten pierwszy tutaj, patrz.
Stary, ja czuję, że to jest ten run. Ja czuję, że to jest ten run, stary.
Idź. Idź. Czemu ty... Ach.
No i ty. Dawaj. Jedziemy, stary, jak najdłużej czekaj, jak najdłużej czekaj. Nie.
O mój Boże.
Nice.
Nie! A jeszcze raz to, jeszcze raz to, jeszcze raz to, jeszcze raz to.
Nie. To samo, stary. Jeszcze czekaj.
Pamiętaj, że tam wrócić. Nie mogę.
Przeskocz. Jasny gwint, no nie!
Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Nie.
Tam nawet nie trzeba było skakać.
Tam bo...
Dobra, dawaj. Spokojnie, spokojnie, to jest ten run, stary.
A, bo...
To jest ten run.
To samo teraz.
Dawaj, stary, jedziemy z tym. Po zwycięstwo. Stój, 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 stój. Spokojnie.
Stój, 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 stój. Obniżyć trzeba, obniżyć trzeba.
Niżej. Proszę.
Wyżej. To trzeba podskoczyć.
Bliżej, bliżej jeszcze. Jeszcze trochę. Już.
Dobra, żebyśmy się mogli rozpędzić. Trzy, cztery.
Bliżej jeszcze, bliżej jeszcze, stary, trochę. No przecież ty mówisz trzy i skaczesz.
Ja robię trzy, cztery.
Mówisz, że kurde trzy i skaczesz, to co mam zrobić, no? W dół.
Dobra, i teraz na sam dół, na sam dół. Dobra. Teraz patrz, sama góra.
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Ja ci powiem, ja ci powiem.
Jeszcze, już, wystarczy, musimy się też rozpędzić, stary, tak.
Dobra. Trzy.
Trzy, cztery.
Mamy to, mamy to!
Nie.
Poczekaj, stary, poczekaj, poczekaj, to jest nie, to by było nieprawdopodobne.
Ale jeszcze nie wiem.
Sub dwieście siedemdziesiąt! Jazda, pany!
Finish the skyscraper level.
Jedziemy, put the glass where it belongs. Jasny gwint, takie rzeczy to tylko tutaj, nie? Takie rzeczy to tylko z nami.
Jest cutscenka. A, bo my tu musieliśmy...
Zobacz, i nawet postawili to szkło i była cutscenka, którą chcieliśmy.
Nawet postawili to szkło.
Brawo, brawo dla nas.
Brawo.